Hej ludzie, witam was bardzo serdecznie w odcinku z World of Warcraft i ktoś do mnie pisze na Facebooku. Um, oczywiście piszą, ale ja sobie sprawdzę, co oni napisali. Um, ogólnie wyświetli się wam teraz, poczekajcie, teraz! Fajne zdjęcie z kolegą. No, um, ogólnie y, kolega <coughs> z ten ym, z Alliance, bo on, on był chyba z Alliance bodajże. Był to sobie um, bodajże Human na fajnym smoczku, dlatego zrobiłem sobie z nim screena i właśnie wrzuciłem, wrzucę go wam. I postanowiłem, że pokażę wam trochę mojej postaci, bo dawno nie było, że tak powiem, samej mojej postaci um, tego filmiku, bo tam, wiem, pokazywałem wam Rogue'a mojego, którym nie będę grał, tak, to był, to był se niby seria, ale od razu mówię, nie będę grał tą seri- w tą serię. Nie będę grał w tą serię. Chodzi mi o to, że nie będę, nie będę grał yy, tym Rogue'em po prostu, bo mi się jakoś nie podoba za bardzo. Yy, nie wiem dlaczego. To jest mój set. Jest niebieski, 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 niebieski. Po prostu wszystko jest niebieskie, dosłownie. Wszyściutko. O, naprawdę? Dobra, to jedno jest zielone. A to, to no to to jest ta barda, żeby tylko fajnie wyglądało tutaj. No. Co? Shit. O, tutaj macie, popatrzcie, mój monokl. Fajnie wygląda. I ogólnie tak, wydrobiłem go mm, <clears throat> na instancji. Dobra, to co robimy, to będzie walka i po prostu chcę sobie złapać jakiegoś wysokolevelowego. O, really? Dobra, no. I ogólnie to, wiecie, yy, bywajcie na live'ach. Mam yy, pomysł, żeby zrobić w ten weekend live'a. To jest po prostu sto procent, że będzie w ten weekend live. Bo po prostu, nie wiem, mam straszną ochotę. Nie wiem, czy z WoWa, czy z innych gierek. Wow, zabił. Nie wiem, czy z innych gierek, ale na pewno z czegoś, prawda? Au. Dobra.
Auć. Okej. Okay. No. Mm, ogólnie to na live'ach się po prostu, że tak powiem, nawet za dużo dzieje. Bo po prostu niektórzy nie mogą być na live'ach i na przykład y, mistną to, że kiedyś miałem ten, jak ja wam nagrałem, miałem chyba czterdziesty czy tam trzydziesty level, a teraz mam pięćdziesiąty trzeci. Więc błagam was, bywajcie na live'ach. Tutaj jest moja ta mm, gildia, jest tutaj dużo, za, za dużo dwudziestych leveli. Ale tutaj jak widać jest troszeczkę, jest parę setek, jest parę tych, więc jest fajnie. Yeah. Guild status. Player status. No. <coughs> Hasty Heart. Reduce the cooldown your... W piętnaście minut, naprawdę. I to fajnie. Szwag. Niby taki swag, tak? Niby taki swag? No to popatrz. No i ogólnie mount up. Increase speed while mounted by not active in battlegrounds. A. Ale właśnie, jakby dobiję sobie pięćdziesiątego dziewiątego, to pójdziemy na Battlegrounda. Mhm, ale muszę mieć pięćdziesiąty dziewiąty. To jest ten. Później też będzie łatwiej, ale nie wiem, czy teraz mi się chce iść na mm, tego, na e, jakąś instę. Znaczy pójdziemy sobie, tylko musimy pójść healerem, e, bo nie za bardzo potrafię być D P S-em. Wiem, gdzieś pokazywałem wam tylko... Razem pokazałem chyba D P S-a mnie. Nie byłem za jakieś mega. A w ogóle zrobiłem to. Fajny achievement. Co? Co? Defeat? Naprawdę rozwaliłem go? O. To jest jeden z takich głównych bossów, którego mam teraz na desktopie. Pokażę wam go. Proszę bardzo. Jest to ten tutaj. Jest... O, okej, dobra. <laughs> Jest ogólnie mega fajnie. Bo jest to w sumie jeden z moich ulubionych bossów. I teraz healer, nie, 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 D P S. <coughs> I ogólnie za chwilę nam znajdzie. O, już! Wiesz, wiecie co? No w sumie co mi tam na odcinku, pójdę sobie na ten... Na live'ach chodzę dużo na instancje, więc niech was live'y nie ominą. Straszliwie lubię y, to, że mam tego dasha i właśnie to ten blinka. Displacer Beast to się chyba nazywało. Displacer Beast. Beast. No to prawie, prawie że Displacer. A, no. Ale fajny krop. Czy to jest Beast? Jakbym miał, jakbym wszedł na swojego tego. Eee, Mm, jak to się nazywało? Huntera, na który ma dziesiąty poziom, to bym sobie go oswoił, szkoda tylko, że on by mi zadał taki damage, że ja po prostu się zesrał. Ale to jest nieważne, to jest absolutnie nieważne. A ja i tak mogę używać Ra. P. Potrzebuję tylko. I po prostu będę używał z tego Ra, bo nie ten, nie używam go za bardzo, prawda? Zoom. Moonfire. Moonfire. A, nawet niezły dropik. Jaki ten? Turtle coś tam. Jak to się nazywa? Turtle... Turtle Scale. Mam też Basilisk Scale. To jest taki mój mały achievement. To tylko daje mi Critical Strike'a i trochę armoru, ale zabiera mi intelekt i stamina, to nie dziękuję. To daje mi tylko Critical Strike'a, więc <coughs> ja powiedziałem nie dziękuję też. Tylko mam dwadzieścia siedem, naprawdę? Miałem dużo więcej, nie wiem dlaczego. Mam tylko tyle. Dobra, wiecie co robię? Leave queue. Bo to, to ten, zrobię oddzielny odcinek na y, instancję jakąś, więc do widzenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!